Tutaj nigdzie nie ma naska. O nie! O nie!
Patrz jak w ostatniej chwili!
O nie! O nie!
<laughs>
Mam właśnie to w planie włączyć teraz.
Dobra, no dobra.
Włączone. No co skaczesz jak kurde osioł? To się będzie zmieniać co jakiś czas.
A, co jakiś czas się będzie zmienię.
No, w ten sposób, dokładnie. Dzień dobry widzowie, witajcie w kolejnym...
Okej, dobra. Poczekaj, zaczekaj chwilę.
Co?
I wejdę teraz do gry. I ja sobie włączę i teraz możesz się witać.
<laughs> No to dzień dobry widzowie, w kolejnym odcinku witamy was, Kubson Bladi, legendarne, weterańskie duo Minecraft. <laughs>
Elo, elo, Minecraft! Kubson, jaki dzisiaj mod będziemy testować? Powiedz nam.
Dzisiaj, kochani moi, testujemy modzik, który będzie nam zmieniał grawitację co jakiś czas, co chwilę. Nie wiem dokładnie, czy to jest czasowo, czy krokowo zrobione. Mam fajny tekstur pack i ten. No, dlatego też.
A to nie powinno być tak, że zmieni na przykład co 10 sekund? Wtedy byłoby hardkorowo. Co nie?
No właśnie, nie wiem, to jest kurczę dość randomowo, jeżeli o to chodzi, jak to się zmienia, ale w sumie dobrze, że jesteśmy na tej wyspie, bo jak nam się teraz zmieni, to mamy blisko do wody i nie zginiemy.
No, ej, patrz, w ogóle zobacz, jaka to jest świetna wyspa. Ledwo zaczynamy, a tu zaraz jest jaskinia w ogóle jakaś. A nie, myślałem, że to jest jaskinia, a to nie jest jaskinia. To jest takie zagłębienie, bym powiedział. No.
No, ale sobie można tutaj zrobić kopalnię, ale nie, my to chyba wiesz, no my musimy eksplorować, no bo to kurde, no daj spokój.
No, w sumie tak. To tak, generalnie dużo osób pisało nam, żebyśmy nie zmieniali mapy co chwilę, tylko grali na jednej i z tej jednej mapy zrobili sobie taki, można powiedzieć, plac zabaw, więc tak też zrobimy.
Poligon taki i później, jak już nam się skończą mody, to damy tą mapę dla ludzi i będą sobie mogli oglądać, jaka historia tutaj była zrobiona.
Poligon. Dokładnie.
<laughs> Dokładnie.
No, jedynie co mnie zastanawia, że ten mod chyba jednak póki co nie działa, bo skacze jak popierdzielony i nic nie dzieje.
Spokojnie chodź, musimy płynąć do tego, na wyspę, na drugą wyspę.
No, mi się wydaje, że powinniśmy to na początku przetestować, czy to działa, dopiero potem tutaj ten odpalać się.
Bladi, to działa, spokojnie.
A sprawdzałeś, czy to działa na pewno?
Działa na pewno, bo wcześniej już sprawdzałem, no.
<laughs> To jak wcześniej sprawdzałeś? To jak wcześniej działało, a teraz nie działa? Może ja muszę... A ja nie muszę nic wrzucić sobie tam?
Spokojnie.
O, działa!
O, działa! Działa, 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 działa.
O, zaskoczyło. Tylko teraz jest problem, bo ja się unoszę w powietrze.
Ty, ale... Bladi! Nad wodę!
O nie!
Nad wodę chodź! Ale zobacz, jakie to jest świetne, bo tutaj wszystko zobacz.
Dobra, próbuję... O!
Na przykład piasek, gravel się też unosi.
Ej, faktycznie gravel się unosi.
Wszystkie potwory się unoszą.
Ja cię kręcę. Ej, ale czemu to się unosi? Przecież gravel nie podskoczył w sobie, to powinno grawitację zmniejszyć, a nie wystrzelić wszystko w kosmos.
No ale to jest przecież sypkie, no to jak wiesz, grawitacja jest taka, no to musi lecieć w górę. O, i I po grawitacji.
O, Bang!
Dobra, to też szybko musimy biegać teraz.
No.
Musimy zdobyć podstawowe narzędzia. Musimy zdobyć podstawowy dach nad głową.
Tak, dokładnie. Dobra, znalazłem te drewno.
O, dobra, ścinaj.
No.
Tak, ale kurde...
Dobra.
O, mam dwa patyki.
Ja mam drewno.
Dawaj, dawaj szybko w jakiś teren, gdzie będziemy w miarę bezpieczni.
Ja zrobiłem, nie to miałem zrobić, pomyliłem się.
No, a ten se stoi. A jak?
<laughs> Dobra, już idę. Co tam się dzieje? Nie, najlepiej się schować pod jakimś drzewem albo zabudować się właśnie. Co nie?
Czekaj, bo tutaj trzeba węgiel skopać. Dawaj szybko, crafting table. Kilo, w te sprawy. Go, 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 go.
Już, szybko, tu, tu.
Szybko, nie ma czasu.
Go, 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 go.
Go, go, go. Masz 15 sekund na to.
Skąd wiesz, że mam 15 sekund? Możemy więcej czasu.
No ale łapką chcesz bić, kurde, stone'a?
A, masz rację, zapomniałem. Tu, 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 patyki, tu, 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 kilof, tu, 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 mam kilofex.
Szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko. Raz. Dwa.
A nie, to potrzebuję więcej. Tu, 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 szybko.
Trzy. Dobra. Ej, zabrałeś mi jednego. Oddaj.
No, nie jest łatwo. Co ty sobie myślałeś? Towar deficytowy.
Oddaj!
Dobra, masz tutaj jednego, łap sobie.
Jednego, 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 jednego.
Zrób sobie swój ulubiony kilof i będzie gitara, siema.
Tak, ulubiony kilof, let's go. Proszę bardzo, szybko, Bloody, trzeba to zrobić.
Dobra.
Szybko, szybko, szybko.
Ej, dobra, ale ta grawitacja zmienia się stosunkowo rzadko, więc luz, mamy dużo czasu, wiesz? Mi się wydaje, że to na luzie, my tutaj to zbudujemy. Kurczę, co my nie zbudujemy, zacznijmy od tego.
No właśnie, ja kurczę nie wiem, jak to się zmienia. W sensie w jakim odstępie czasowym, czy co?
Patrz, tato, ja tu zaraz postawię taki przystanek.
No nie wiem, czy zdążysz wbiec pod ten daszek, jak ci się włączy <laughs> grawitacja.
Raz. Myślisz, że nie zdążę?
No to jest tak idealnie na dwie kratki.
<laughs> Dobra, to może trochę wyżej zrobię. To wtedy się na pewno uda. Co nie?
Ale to nie, no idziemy dalej.
W końcu...
No co ty będziesz stał w O nie!
O, widzisz? A mówiłem!
O nie!
A mówiłem! A mówiłem, co nie?
Nad wodę dawaj!
O, a, szybko machaj tym kilofem!
Płyń nad wodę!
Jak się płynie?
Płyń nad wodę! O nie!
To w ogóle możliwe jest płynąć? Dobra, może się uda. Ja cię kręcę.
Zobacz, zombie tam się pali na horyzoncie.
Widzę, niestety woda jest strasznie daleko. Nie wiem, czy dam radę do niej dopłynąć.
Bloody, z tyłu masz jeszcze takie jeziorko fajne.
O, faktycznie. Kurde, mogłem do tego jeziorka, byłoby bliżej dużo.
O nie, jesteśmy już w chmurach. Spadamy! Nie!
Nie! To się nie mogło udać. <laughs> Dobra, Kubson, jakby to powiedzieć, to musimy chyba jednak inaczej to zaplanować, tak mi się wydaje.
Dawaj, musimy wracać po nasze rzeczy teraz szybko.
<laughs> Tutaj patrz, ja tutaj zrobię coś takiego, że wykopię tutaj sobie. O, tak troszeczkę.
No ale przystanek miał być.
Ja to nazbieram.
Czekaj, o. Przystanek jest.
Ale patrz, patrz i zrobię przystanek jeszcze taki centralnie nad wodą zrobię.
Ups, nie tak.
I zobacz, i tu podwyższenie, o, raz, dwa.
<clears throat>
Może z tamtej strony powiem, dobra, będzie git.
O nie!
O, cholera. Dobra, dasz radę do wody, jest blisko.
<laughs> Dobra, dobra, ale tak. Damy radę do wody, damy radę, damy radę.
Jest blisko, jest blisko, luz. Opanowanko, zobacz, perfekcyjnie żeśmy wyliczyli. To chyba nie jest mod, że grawitacja zmienia się co ileś sekund, tylko że wylatujemy w powietrze co ileś sekund. <laughs>
Ej, ale zobacz, kurde, kurczaki w końcu latają. To było ich odwieczne marzenie, żeby kura latała.
O, faktycznie nareszcie kurczaki latają, spełniło się ich najskrytsze marzenie.
Ośmiornice też, zobacz, one zawsze chciały latać, ja o tym wiem.
Gdzie są ośmiornice? Ja nie widzę ośmiornicy.
No już zginęły bez wody, no.
Ła! Bang.
Kot sushi. Ty, ale ja mam tekstur pack od PewDiePie i jak przepalasz sobie rybę, to sushi z niej wychodzi. <laughs>
Tak? Sushi z niej pochodzi? Uuu, nice, to mi się podoba.
Dobra, nie no, musimy, wiesz, to nie jest tak, że będziemy stać w miejscu, Blady, no co ty, trzeba atakować.
Dobra. Nie, nie, ja tutaj już kminię. Robię infrastrukturę
Powietrzno-drogową.
wodno, powietrze.
O, dobra, No, czyli to jednak jest randomowe.
O, cholercia. No. Cholercia, to dosyć szybko teraz. Ale dobra, znowu jestem nad wodą, więc jest git. No, mówię ci, to jest... Trzeba do kopalni lecieć chyba, wiesz? Tak mi się wydaje. Najgorzej, wiesz co, jest jakiś problem, że tutaj drzew nie ma żadnych w pobliżu za bardzo, co nie?
No widzisz, dlatego trzeba iść na wprost, o, na wprost w te góry, tam coś się znajdzie, ja ci mówię.
No dobra, okej, namówiłeś. To idziemy, tylko wiesz, że bez wody, wiesz co by się przydało? Jakbyśmy mieli trochę stali, byśmy mieli wiaderko zawsze pod sobą. O, dobra, może zdążę.
Kurde, no i owca by się też przydała. A, zombie!
Jest, uff. Dobra, zdążyłem. Ale było hardkorowo.
No gdzie mnie uciekasz? Kura! Help!
Przykro mi, Kubson, nic już nie jest w stanie cię uratować, Kupsiks. No, miło było cię znać.
No gdzie uciekłeś?
No, jestem w tej jaskini, w której byłeś, gałganie.
Naprawdę? O kurde, no to dobra, to czekaj, przychodzę z imprezą.
Tak. A, nie zdążyłem się zabarykadować, ale pech. Och, dobra, zdążyłem. Jest. Uff. Dobra, gitara, zombiaki nie mają szans. Patrz, jak się tutaj zabarykadowałem. No, chcą cię zjeść chyba, Kupsik.
O nie, o nie, pięciu ich tutaj jest!
Miłej zabawy, powodzenia.
A!
<laughs> Dobra, no, a ja żyję szczęśliwie. <laughs> No, nigdzie się nie ruszam, spokojnie, Kubs, co nie?
Dobra, czekaj tam.
Ja tutaj robię, patrz.
Siemanko.
Powiększam nasz taras, co nie?
<laughs> Nasz taras. Dobra, to czekaj.
No wiesz, o co chodzi, żeby jak grawitacja się włączy, to tutaj co najwyżej to zablokujemy się o sufit, więc luz. Dobra, musimy wykopać żelazo.
Dobra.
O, a propos.
O nie, chyba działa grawitacja.
A propos, widzisz? Działa. Dobra, idziemy szukać żelaza.
O, patrz, znalazłem jaskinię pod nami tuż, ale beka. Zobacz, jaskinia jest pod nami.
No wiem, wiem, wiem.
No, widzisz? Ideolo. Idealne miejsce, co nie? Teraz, o, trochę wyfrunąłem. Kubson, ty śpieszku.
Co?
<laughs>
<laughs> O co chodzi?
O nic. <laughs>
O nie! O!
O, prawie.
Ty czekaj, jakbym tam skopał nad tą... To i tak dupa, bo... O, chociaż tutaj byś wyleciał. <laughs> Haha.
No, tu bym już wyleciał, tu już niebezpiecznie jest, powiem ci.
O nie, no zrobiłeś mi pułapkę jaskiniową.
<laughs> To czekaj, trochę wezmę sobie tego węgla.
Trzeba iść.
Węgiel się przyda akurat.
Ja mam trzy... O nie!
O i...
<laughs>
Kubson, niech zgadę, czy ty jesteś na zewnątrz?
No tak wyszło i o!
O, jak...
Mam towarzysza do latanka, zobacz.
Nie widzę.
Pająk.
Ale się domyślam.
Może przeżyje. Jak mi wrócą <laughs> serduszka, bo jak nie, to do wody nie dolecę. O nie, no ja jestem w chmurach już, no, ja jestem w chmurach.
Gdzie ty jesteś? Próbuję cię zobaczyć. O, biedny Kubson, widzę cię właśnie. Tu jestem, pomacham ci.
No widzę.
Widzisz mnie?
A!
O.
Kurde.
Ja cię kręcę, znalezienie tutaj drzewa to równa się cudem praktycznie.
Ty no, gdzie ja zginąłem?
Czemu te zombie nie atakują?
Bloody. A tu zginąłem. Dobła, mam, I got this, luzik.
Dobra, ja wam drzewo znalazłem, więc też jest dobrze.
Czy ja miałem tylko tyle itemów?
Zrobię sobie...
O nie.
O, proszę, idealnie.
O nie! O nie!
<laughs> Dobra, musimy zbudować swój pierwszy domek, Kubs, bo po prostu no nie może tak być, że nie mam domku.
Kurde.
Więc weź tutaj, bierz się do roboty, Kubs. Ja nie będę ci co chwilę ratować tyłeczka.
No, a żeś mnie uratował.
No.
Mogłeś przyjść, kurde, z wiadrem wody.
No mogłem. A właśnie, bo potrzebujemy wiadra wody, dobre.
O.
No, w sumie inteligentne podejście, Kubs.
Potrzebne jest, wiesz co jest potrzebne. Żelazo. Tutaj nigdzie nie ma naska. O nie! O nie!
Patrz jak w ostatniej chwili!
O nie! O nie!
<laughs> W ostatniej chwili zbudowałem mój przenośny przystanek autobusowy.
Ty jesteś farciarz i tyle.
Doskonale. <laughs>
Poczekaj, może mi się uda tam w tą, kurde, rzeczkę małą. W to bajorko trafić.
W ostatnim momencie zbudowałem mój przystanek autobusowy.
Ech. Nie, nie uda się, nie uda się. Za daleko jestem, za daleko chyba jestem.
<laughs> Ach, no niestety, Kubson, czasami...
O nie, jak wysoko.
Dasz radę, Kubs. Uważaj, wszystko spada.
Ach, dałem radę.
Jak ci poszło? Dałeś radę?
Zarąbiście.
Trafiłeś w jeziorko? O kurcze.
No kurde, w kałużę bardziej jakąś, ale się udało.
Dobra, Kubs, musimy zrobić tak, że koniec tego obijanka.
No to siedź tutaj, kurde, bez przerwy i będziesz żył.
Nie, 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 musimy iść do podziemi, żeby znaleźć potrzebne atrybuty nam.
Ty. A no to chodź, to ma. A zrobisz mi kill off?
Mam coś dla ciebie lepszego. Masz. Nie, dziękuj. <laughs>
Kurde.
No ale tym to se nic, kurde, nie skopię.
No.
Dobra.
Może jeszcze, bo ja wiem, łopatę se zrobię.
Po co ci łopata?
No nigdy nie wiadomo, kto się przytrafi w niebezpiecznym świecie Minecrafta, co nie?
O, mam chyba jaskinię.
Masz żelażenko.
Nie, to nie jest jaskinia, to jest po prostu dziura po gravel.
Ale ile tego węgla mamy w sumie?
No ale co z tego, że masz węgla? No kurde, żelazo jest potrzebne, żeby sobie bezpieczeństwo wiadro zrobić.
No, musimy znaleźć żelazo. I wtedy będziemy chodzić i będziemy maksymalnie...
Wiadro bezpieczeństwa trzeba zrobić.
Tak, to będzie wiadro bezpieczeństwa. Dokładnie. Wiaderko bezpieczeństwa, tak to nazwiemy.
I jak będziesz spadał, to wiesz, szybko pod nogi, wiadereczko. Czy ja mam belka?
A ciekawe, czy to się w ogóle uda, co nie? Jestem ciekaw, trzeba będzie spróbować.
Uda się.
Coś czeka?
O, mam żelazo!
Masz żelazo?
Mam żelazo!
Dobra. No to dawaj.
Ej, poczekaj, nie, dobra, działa.
Ej, ale masz żelazo. Wystarczająco żelaza, żeby zrobić mi ten, jak to się nazywa? Dwa wiaderka.
Tobie dwa wiadra? Nie, mogę ci jedno zrobić.
Nie. Ale czy zrobić dwa, bo ja też by mi się przydało.
No zrobię, spoko.
O cholera. Utknąłem w grewlu, ale przypał.
W grewlu, ale zginiesz?
No, nie, nie zginę, ale hardkorowo jest. Gdzie ty jesteś, Kubs? Nie widzę cię.
No ja kopię tego. Iron.
O cholera, ale poleciałem wysoko.
I skopię. Idziemy do naszej super bazy przystanek. I robimy sobie wiaderka.
O! Kubson, gdzie tam idziesz jedno mi dać wiaderko?
Co? No masz wiadro, Bladi, masz, będziesz się ratował.
O, jak wesoło! Jak będę ratował się, strzelił, co nie?
<laughs>
No, ja to zaraz gdzieś tu wleję te wiaderko. O, proszę, jak elegancko.
O nie, teraz się tutaj rozpłynie wszędzie. O nie, o nie!
<laughs> Doskonale.
O!
O, ale fart. Idziemy w takim razie, chodźcie na... Idziemy zwiedzać i teraz wiesz, zrobi się to, to zrobimy ten myk z wodą i zobaczymy, czy to działa.
No oczywiście, że działa, tylko że no mamy też problem, bo obok nas jest wszędzie woda.
No, masz rację, musimy pójść, gdzie nie ma wody.
Musimy pójść w lewo.
<laughs>
O nie, creeper.
Tak, musi... O nie, creepers. No.
O nie!
O nie, nie zdążyłem! Dobra, zdążyłem. Łow, ale fart.
Ale ty w ten sposób, ale ja to sobie postawię, jak będę spadał.
Chociaż nie, moment.
Takie MLG, you know.
O kurde, no dobra, skoro tak, zobaczymy, czy ci wyjdzie.
Tam jakie ładne drzewa, musimy tam iść, Bladi, tam na wprost.
O, tam będzie nasz domek, tam będzie ładnie, bo tutaj na bagnach to mi się nie podoba.
Kurde, nie udało się. <laughs>
<laughs> Ej, twoje... Ej, ja znowu latam!
O nie, znowu!
Ej, jeszcze twoje wszystkie rzeczy latają. O, cześć Kubson.
Bloody.
Ej, patrz, wszystkie twoje rzeczy latają.
Hej. No what the hell, no!
<laughs> No, ładnie być nie mogło, co nie, Kubs?
No kurde, jak my
No ale zobacz, tu znowu jest... Jak tu znowu jest jakaś woda.
tutaj...
Ej, ale tu jest...
Nie, to my ta woda parzy, tam nie możemy wskoczyć.
Ej, ale ogólnie to powiem ci, że tu jest ładnie, strasznie. Tu moglibyśmy zamieszkać na tej polance.
O cholera, no.
No. Domeczek nad jeziorkiem, naprawdę super by było. Drzewka ładne, no tu to mi się podoba. I patrz, jakaś jaskinia jeszcze taka od biedy. Trawkę sobie zerwiemy. Gdzie jest ta grawitacja, się pytam.
Dobra.
O, jest!
O, masz, o, masz, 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 masz.
Nie! O, zdążyłem! W ostatnim momencie.
No dobra, ja to sobie zdążę, jak będę spadał, bo ja jestem, kurde, profesjonalny weteran Minecraft.
Patrz, jaką ładną piramidę sobie zrobiłem z wody.
No, czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> To nie może się nie udać.
I uwaga, zobacz, latające krowy i owca latająca.
Patrzcie, widzę, wszystko lata.
<laughs> I piasek też.
<laughs> Wszystko lata. Ej, będziemy mieli mięso, jak to wszystko spadnie za chwilę.
Tak, dokładnie.
Darmowe jedzenie.
Dokładnie. Nie musimy zabijać zwierząt, one same się zabiją. O nie!
Żegnaj, Kubson.
No czemu się nie udało? Przecież klikałem ten prawy przycisk, no.
<laughs> Mięso spadło nam z nieba w ogóle.
Cholera, no.
<laughs> Dobra, Kubson, to mi się wydaje, że chyba będziemy ten odcineczek kończyć już, co nie?
Dokładnie, a czaty, to znaczy ludzie, słuchajcie, w następnym odcinku będzie jeszcze inny mod. Zrobimy tak, jak było mówione na początku z tego, taki nasz poligon i zobaczymy.
Dokładnie. W każdym odcineczku będziemy testować różne mody.
Dokładnie, jeżeli chcecie, żebyśmy coś przetestowali... Piorun walnął, uwaga!
Nie walnął, tylko jak już to walu.
Jeżeli chcecie jakieś takie specyficzne mody, żebyśmy przetestowali, piszcie w komentarzach, obczaimy. O nie!
O nie, o nie, jest, zdążyłem.